Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Was, drodzy seniorzy. Mam na imię Agnieszka, jestem fizjoterapeutką. Chciałam w takim cyklu kilku spotkań zaprezentować Wam ćwiczenia, które możecie wykonywać w domu podczas właśnie czasu pandemii, lockdownu, w momencie, kiedy Wasza aktywność jest ograniczona. I według najnowszych danych na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy W H O mówi, że osoby sześćdziesiąt pięć plus powinny w ciągu tygodnia wykonywać od stu pięćdziesięciu do trzystu minut aktywności takiej umiarkowanej. Natomiast jeżeli ktoś jest bardziej wysportowany, aktywny, czuje się na siłach, może zwiększyć intensywność wysiłku i to jest wtedy około siedemdziesiąt pięć minut w tygodniu. Oczywiście y, każdy z Państwa y, podejmuje decyzję, który wysiłek wybiera. Ja tu Państwu przedstawię wysiłek taki umiarkowany. Średnio te ćwiczenia można wykonywać dwa razy w tygo-, dwa razy dziennie po dziesięć minut. Oczywiście wszystkich ćwiczeń nie trzeba wykonywać. Są pewne również ograniczenia. Podstawowa zasada w wykonywaniu ćwiczeń, takich ćwiczeń zdrowotnych, wykonujemy je do granicy bólu, do takiego wyraźnego ograniczenia. Nie przekraczamy granicy bólu. Czyli jak czujesz, że ogranicza cię coś, że nie jesteś w stanie, że zwiększa ci się ból, zostaw to ćwiczenie, ćwicz do tego momentu, do którego możesz. Jeśli napatrzysz na ten film, to znaczy, że jesteś aktywnym seniorem i masz dostęp do internetu. Natomiast może wśród ciebie są, senio-, są seniorzy, którzy nie mają dostępu do internetu. Spróbuj w kontakcie, w rozmowie być takim edukatorem swojego Yy, współseniora. Yy, poucz, co może zrobić i jak się może zaktywizować. Yy, pamiętaj, że podczas ćwiczeń bardzo ważne jest kontrolowanie oddechu. Przypominam tylko, na czym polega właściwy oddech. Wyobraź sobie, że twoje płuca to dzban, do którego nalewasz wodę. I wodę woda wypełnia dzban od dołu do góry. Tak samo jak robisz oddech, czyli wdech robisz nosem, usta w tym momencie są przymknięte, wypełniasz powietrzem płuca od dołu, od podstawy do góry. I robiąc wydech, robisz dzióbek i wypuszczasz powietrze przed siebie. Robisz to, wydech z reguły robimy dłużej niż wdech. Teraz Ci to pokażę. Robimy wdech nosem. Wypełniłam powietrze i już poczułam, że dalej nie potrafię. Ściągam usta w dzióbek i robię wydech. Pokazałam, jak długo go robię. Zrobiłam go do pięciu, wydech do pięciu, do sześciu. Jeżeli wdech robisz do trzech, to wydech robisz o połowę dłużej. Rozpoczynamy ćwiczenia od kończyn górnych. Zaczniemy sobie od barków. Proste ćwiczenie. Dłonie oparte na kolanach, na udach. Podnoszę barki w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Chwileczkę robię sobie, rozluźniam, robię wdech. Jednorazowo długi wydech i powtarzam jeszcze raz pracę ramionami, barkami. To samo ćwiczenie mogę zrobić w przód i w tył, czyli krążenie barków, krążenie ramion. Czyli staram się robić obszerny ruch barkami, do tego włącza mi się klatka piersiowa. Również powtarzamy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć.
Kolejną serię dziesięć powtórzeń można zrobić do tyłu. Wtedy też będziesz wykonywać ruch w przód i w tył, czyli zaczynamy ruch do tyłu. I próbuj ze mną dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Kolejne ćwiczenie ramionami, barkami naprzemienne. Unoszę prawy bark do góry, lewy jest w dole i zmieniam. I spróbuj powtórzyć ze mną. A raz prawy, unieś lewy, dwa prawy, unieś lewy, trzy prawy, unieś lewy, cztery prawy, pięć prawy, sześć prawy, siedem prawy, osiem prawy, dziewięć prawy, dziesięć prawy. Teraz to samo zaczniemy z drugiej strony, czyli lewym barkiem, lewym ramieniem. Unieś lewe ramię w górę raz, zmień na prawy. Dwa, lewy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz lewy i prawy i luz. I zrób sobie spokojnie wdech nosem i spokojny, długi wydech ustami. Poćwiczyliśmy ramiona, to teraz przejdziemy sobie do ćwiczeń łokci, tak zwanego bicepsa, tricepsa, czyli mięsień dwugłowy, trójgłowy, bardzo ważne mięśnie, ym, które pozwalają nam zgiąć rękę w łokciu i na przykład utrzymać kubek i napić się, następnie postawić kubek, odłożyć.
No to zaczynamy. Prosty ruch zgięcia i wyprostu. Popatrz, co robię i za chwilę spróbuj powtórzyć ze mną. Zginam w łokciach, palce dotykają barków. Powrót. Dłonie wracają na kolana. To rozpocznij ze mną i pamiętaj o ruchu odwracania i nawracania. Powtarzamy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Super! Jeżeli powtórzyłeś dziesięć razy, to zrób ze mną kolejną dziesiątkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Bardzo dobrze.